Cześć. Słuchajcie, bardzo za wami tęsknię. Mam podobnie jak Ania i tęsknię. I bardzo chciałabym się już z wami spotkać. Cały czas też zastanawiam się, co was mogłoby teraz zainteresować na takiej naszej troszkę zupełnie innej elipsie. Jeżeli mielibyście jakiś pomysł, to dajcie nam znać. Ok? My tymczasem z Nadią sprawdzimy dzisiaj, co się dzieje w naszych słoiczkach, które w zeszłym tygodniu napełnialiśmy wo- wodą.
O.
Pamiętacie, napełniliśmy trzy słoiczki wodą, a jeden był bez wody, były tam tylko ziarenka.
Ziarenka.
Od którego słoiczka zaczniemy? Zaczniemy od tego? Ok. Zdejmujemy, słuchajcie, nasz ceramiczny kubek, w którym było ciemno. Ho, ho. Ciemno? Ciemno. <laughs> Jakby sobie nałożyć taki kubek, to na pewno byłoby nam ciemno tam w środku. I sprawdzamy, co tu się stało. Zerkniemy Nadzie do środka.
Jest ciemniejsza woda.
Nadia mówi, że jest tam ciemniejsza woda i słuchajcie, rzeczywiście jest tam ciemniejsza woda. Nie wiem, czy wy to zobaczycie tutaj, ale w słoiczku, w którym był brak światła, woda zrobiła się mętna. Co tam się jeszcze stało? Widzisz coś tam?
Mhm.
A jak te ziarenka wyglądają?
Są trochę wielkie.
Te ziarenka są trochę większe. A jakieś tam ziarenka zmieniły się troszkę?
Tak.
Które? Pokażesz paluszkiem?
Ten biały.
Ten biały. Tak jakby coś tam chciało z tego ziarenka wyskoczyć, co? Mhm. A popatrz z tego, taki ogonek. Tutaj jest?
Mm.
Słuchajcie, okazało się, że w słoiczku, który nie miał dostępu do światła, bo był przykryty, ale stał na parapecie i czasami słoneczko na niego grzało, to tam kilka nasionek też wykiełkowało. Ale są to bardzo, bardzo maluteńkie kiełki. Hmm? Zobaczymy teraz inny słoiczek. Który? Ten? Co tu się stało? Stało się coś czy nic?
Nie.
Nie wiesz? Te ziarenka są takie same, jak były, kiedy tam je wsypywaliśmy? Mhm. W słoiczku, w którym nie było wody, nie stało się absolutnie nic. Który teraz? Mamy jeszcze słoiczek, który wyjęliśmy z lodówki, który jest zimniejszy. Ten czy ten jest chłodniejszy? Sprawdzisz rączką?
Ten jest silny.
Ten, ten wyjęliśmy z lodówki przed chwilą.
Ten, ten, ten.
Ten najpierw sprawdzamy? Dobra, to sprawdzimy słoiczek, który stał na parapecie w słońcu, grzał się tam, który, którym yy, nasze nasionka pływały w wodzie. Co tu się stało? Mm, eksplozja życia.
Wielkie białe ziarno.
Słuchajcie, dorzuciliśmy tutaj też yy, fasolę, yy, nasionko fasoli, które zrobiło się olbrzymie. A co tam się dzieje z innymi nasionkami?
Mają ogony.
Mają ogonki. Słuchajcie, reszta nasionek ma ogonki, czyli wykiełkowała. A co jest, się dzieje z naszym słoiczkiem, który był w lodówce?
Jest jasna woda.
Jasna woda, czysta, nie jest mętna. A nasionka mają jakieś ogonki?
Nie.
Nie wykiełkowały. Było tam za zimno, żeby wykiełkowały. Słuchajcie, mam taką dla Was ciekawostkę. W słoiczku, w którym nie było światła, ale który był ogrzewany przez nasze słońce, coś tam wykiełkowało znacznie mniej niż w tym, który miał dostęp do światła. Jeżeli byśmy to dalej potrzymali, to pewnie jeszcze coś by tam wykiełkowało, ale nigdy by to nie było zielone. Natomiast ten słoiczek, gdybyśmy jeszcze zostawili dłużej, to nasze kiełki po pewnym czasie pewnie zrobiłyby się troszkę zielone. O, jeden nawet, słuchajcie, Nadia, popatrz, wyciągnę. Widzisz go? Spróbujemy to pokazać. Nie wiem, czy dam radę Wam pokazać, ale wyciągnęliśmy jeden kiełek, tutaj taki, i dostał już tutaj nawet listków takich zielonych. Wypuścił listki. Mhm. Nadia, jak eksperyment?
To mam tutaj.
Udany? Udany, też tak uważam. Mhm.
Tutaj mam.
Dobra. To słuchajcie.
Kwiatuszki.
Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia.
Kwiatuszki.